Zima, zima, a ludzie ciągną samochody ze Stanów. Teraz akurat z lawety zjechał Mercedes S L dwa trzy jeden. Przyjechał tu prosto, prosto, prosto z lawety. Samochód lekko poobijany, czyli do naprawy <clears throat> i konwersji. Zakres prac standardowy. Język polski, doprowadzenie stanu do samochodu do stanu takiego, żeby przeszedł przegląd w, w Europie. U nas, znaczy u nas to wszystko przechodzi przegląd, no ale żeby miał kierunkowskazy, polski język. Eee, tarczę ma nawet w kilometrach. Ciekawa pozycja, ciekawe dlaczego. Eee, no co, samochód, samochód jest jezdny. Będą zmieniane przednie lampy, bo jak widać ta jest pobita, potłuczona. Wejdą dwie europejskie. Na razie samochód odstawiam na parking, bo roboty, jak widać, stoi sporo. Niech czeka na swoją kolejkę. Przyszedł czas, żeby sprawdzić przetwornice, czy działają, czy nie dostały gdzieś wody od stania, ale wydaje się, że światło świeci. Trochę źle stanąłem, idę włączyć długie i kierunkowskaz. Długie i kierunkowskaz. A, kierunkowskaz nie działa. Długiego też nie ma. Tutaj świeci obrysówka cała z tej strony. A tutaj nie świeci. Dobra, jeszcze jedna rzecz. Kierunkowskaz w prawo. Tu kierunek działa. A tu kierunek nie działa. Światła są włączone. Długie są włączone. A, bo może czekaj, a tu z tyłu działa. Lampa działa. No to przetwornica jest w takim razie. Jedna przetwornica też jest do wymiany. Dobra. S L czekał, czekał i się doczekał. Zawisł już na podnośniku. W tej chwili zacząłem ściągać zderzak. Jest, oprócz tego, że jest rozwalony, to już jest odkręcony. W większości, większość śrub jest odkręcona.
Lampy, lampy przednie mi przyszły, lampy tylne także mam. Za chwilę zwalam zderzak, wymontuję te reflektory amerykańskie, założę europejskie, przekoduję, przekoduję przetwornicę. No i zacznę powoli sobie grzebać instalację do tylnych świateł. Lampy przednie już mam założone, lewa, prawa, świecą ładnie, wszystko działa. Przełączam światła na długie, są długie, kierunek lewy, kierunek prawy. Także w tej chwili mogę się wziąć za tylną, tylne światła, za przerobienie instalacji. Co jeszcze zauważyłem, nie działa dach tutaj w tym samochodzie, ale to też tym się zajmę później. Nie wiem, czemu nie działa, ale nie działa. Kolejną rzeczą, którą zauważyłem, nie można włączyć, mam komunikat cały czas o, o niedziałających systemach. Wyświetla się ten komunikat i nie mogę, nie mogę włączyć, ee, nie mogę tutaj, o, przyciskam, nie mogę włączyć sensorów z tyłu od martwego kąta, ale mam podejrzenia, bo jest tutaj uderzony bok i najprawdopodobniej uszkodziło radar, który jest tutaj w zderzaku. Dobrze, że nie wyjechałem z podnośnika, podniosę go, zobaczę, wsadzę tam rękę jeszcze, zobaczymy, co z tym radarem się stało. No i trafiony, zatopiony. Moduł jest dokładnie o tu w tym miejscu, w tym. Czyli ktoś, nawet nie wiem, czy tu kwadratowe nie jest odbite. Ktoś, o, tak powinien być. Czyli ktoś pięknie się wstrzelił idealnie, idealnie w sam, w sam moduł. Kolejną rzeczą na podnośniku, która będzie robiona, to będzie, będę musiał dostać się do tej lampki. W tej chwili jest tutaj tylko światło cofania. Będę musiał doprowadzić do tej lampki kabel i zamienić ją albo przerobić na, na, na lampkę, która też będzie zawierała w sobie światło przeciwmgielne. Dlatego muszę ściągnąć tą osłonę, zdemontować lampkę. Zderzak i tak będzie ściągany u blacharzy, także później nie będę tego tak do końca składał, ale, ale lampkę muszę wyciągnąć.
Trochę samochód sobie postał, ale dostałem zamówiony radar w końcu. W końcu przyszedł, zamontuję go tutaj zaraz i zobaczymy, jak system zareaguje, czy zgasną błędy. E, także montuję, montuję go sobie i zaczynam kolejną diagnostykę tego pojazdu. Po zamontowaniu tego radaru system, system radarowy wrócił do życia. Nie ma jeszcze założonych tylnych lamp, ale już komunikat od radaru się nie pali, pali się tylko komunikat od, od no, braku lamp z tyłu. Trójkąty w lusterkach świecą. System pola, system martwego pola powinien też dać się wyłączyć. Blind Spot Assist. Tak, można włączać i wyłączać, czyli radar, który przyszedł, jest sprawny. Dobra, teraz czas na radio. Biorę się za wgranie języka polskiego do radia. Eee, wgranie języka polskiego. W liczniku też musi być język polski. A już na sam koniec zostawię sobie dogranie mapy. Dla przypomnienia jeszcze tylko pokażę, jak wyglądał radar. Tak wyglądał radar, który był w zderzaku. Dobra, minęło trochę czasu. Język polski został wgrany. A w sumie jeszcze nie, ustawi-, nie ustawiony, ale już jest e, wgrany system. Przejdźmy do ustawień języka. Pojawił się język polski. Także wszystko mamy po polsku. Klikamy radio. Działa, także działa. W, w,
Sobotni koncert bardzo specjalny, bo z okazji ósmego marca.
w liczniku przestawiłem to już wcześniej, także też,
Czy coś specjalnego dla kobiet przygotowujecie, czy to będą tylko i wyłącznie piosenki właśnie z
też jest po polsku. Dobra, zostało zamontować lampy i wgrać mapę.
tej ostatniej?
Wgrać mapę, nie chcę już mi się dzisiaj. Trochę czasu to zajmuje. Samochód musiałby chodzić. W sumie, w sumie może jeszcze wgram. Dobra, nieważne. W każdym bądź razie wgranie mapy jest to prosty proces. Tyle tylko, że trzeba niestety z półtora godziny poczekać, aż mapa się e, wgra do, do, do radia. Jest ciemno. Dzisiaj kończę.
Daj spać.
Skończyło się na tym, że zamówiłem lampę w wersji europejskiej, czyli no, po bokach światła cofania, na środku tutaj są czerwone LEDy od przeciwmgielnych. Tył miałem tutaj już rozebrany. W tej chwili poprzeciągam kable, dołożę dodatkowe kable do, do tego tylnego sama. Wszystkie, które są potrzebne, przeciągnę je sobie tu pod tymi boczkami do tyłu, do lamp i, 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 i wszystko będzie tak jak należy. Tu jest sucho, w większości samochodów jest mokro, ale spinka jakaś tutaj leży. Dobra, w każdym bądź razie przeciągam kable. O, wszystko tu wygląda w porządku. Drobny bałagan, ale to nic. Dobra, biorę się do roboty. Kabelki zostały przeciągnięte. Eee, lampy tylne świecą. Trochę słońce tutaj świeci, ale chyba widać. Lampy świecą. Tylna lampa w zderzak zamontowana na taśmę, ale to tylko dlatego, że i tak będzie zderzak ściągany do malowania. Te lampy i tak będę ściągał za chwilę. Są, e, że tak powiem, zamontowane tylko i wyłącznie do, e, na sprawdzenie. Uruchamiam światło przeciwmgłowe i powiedzmy tam lewy kierunkowskaz. Lewy kierunkowskaz działa. Światło przeciwmgielne działa. Sprawdzimy. Tam widać, mruga sobie lewy kierunek. Wrzucamy prawy kierunek. Wszystko działa. Zobaczymy z tyłu. Także dach się otwiera. Język polski zrobiony. Żadne błędy, komunikaty się nie świecą. Czyli można samochód, że tak powiem, rozbierać na nowo, ponieważ do transportu zostaną lampy, e, lampy ściągnięte, żeby się nie uszkodziły. Ściągnięte, spakowane i samochód trafia na lawetę i wraca do klienta. Ostatnią rzeczą jest wprowadzenie mapy do auta. E, poszedłem po kod, bo zapomniałem. Klikamy, e, wpisujemy kod dla tego auta. W tym przypadku jest on taki. Zatwierdzamy aktualizację.
Chwilę czekamy. Aktualizacja ruszyła. Poczekam jeszcze, aż się pojawi jeden do dwa procent. Koraliczki.
Tego
Samochód paliwa ma dużo. Pochodzi sobie, żeby nie zgasł w trakcie, w trakcie aktualizacji mapy. Nie wiem, od czego to zależy. Niektóre radia trochę szybciej tą mapę wgrywają, inne trochę wolniej. Ten widzę jest z tych wolniejszych, chociaż one wszystkie wersje są takie same, ale dobra, ruszyło, jest jeden procent. Dojdzie do stu. Mapa, mapa Europy zostanie załadowana do, do, do tego, o, do tego radia z nawigacją. Aktualizacja dobiegła końca. Klikam OK. Pojawiła się Europa. Jest mapa. Yy, już nawi, nawi, stryk. Nawigacja. Jest najnowsza, nowszej nie ma. Także aktualizacja zakończona. OK. Radio, nawi. Wyciągam kartę. To wszystko.